Pasją. A my teraz będziemy mówili o świętowaniu i o fantastycznej zabawie. Razem ze mną pan Michał Gawdzik, łowczy okręgowy Polskiego Związku Łowieckiego w Katowicach. Dobry wieczór.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panie redaktorze.
1 czerwca co prawda już za nami, ale Dzień Dziecka trwa w najlepsze, także w Polskim Związku Łowieckim, bo 6 czerwca spotykacie się w Ogrodzieńcu, żeby świętować, żeby zorganizować dla dzieciaków fajne atrakcje skupione wokół przyrody i poszanowania tej przyrody. No to powiedzmy, co poza spotkaniem z muzyką myśliwską, pokazem psów myśliwskich będzie także przygotowane dla najmłodszych.
Co będzie przygotowane dla młodszych? Więc panie redaktorze, przede wszystkim Dzień Dziecka z Polskim Związkiem Łowieckim to jest nowa jakość łowiectwa, którą zainicjował łowczy krajowy kolega Paweł Lisiak. Tego dnia przede wszystkim już od godziny 12 jest masa atrakcji dla naszych dzieci. Mamy przede wszystkim pokaz ptaków drapieżnych, pokaz sokolniczy. Są stoiska edukacyjne Polskiego Związku Łowieckiego Zarządu Okręgowego PZŁ w Katowicach. Są oczywiście stoiska edukacyjne Lasów Państwowych. Można zrobić tropy zwierząt z masy solnej, jest pokaz łuków. Oczywiście dla najmłodszych malowanie twarzy, wystawa fotograficzna. Jest naprawdę sporo atrakcji na naszych stanowiskach, oczywiście dla dzieciaków krówki, balony, kubki, różnego rodzaju konkursy wiedzy edukacyjnej, więc tych atrakcji jest bardzo dużo. No.
Czyli będzie i słodko, i zabawnie, ale ja wyczytałem w informacji na temat tego wydarzenia, że będzie również wypuszczanie uratowanych ptaków na wolność.
Tak, dokładnie. To jest jedna z atrakcji zorganizowane przez Leśne Pogotowie w Mikołowie. O godzinie 15 tutaj na zamku w Ogrodzieńcu będą wypuszczane, wyleczone ptaki.
A dlaczego akurat na zamku? No bo zamek kojarzy nam się z rycerzami, nie z lasem. Ja tam przynajmniej drzew nie widziałem.
Dlaczego dla zamku? Chcemy po prostu uatrakcyjnić tutaj tą formę dla dzieciaków, po prostu pokazać troszeczkę inaczej. Tam w Ogrodzieńcu nie ma za bardzo lasów, więc będzie to
Ale za to dookoła na Jurze tych pięknych lasów nie brakuje. Jak rozumiem, chodzi o to, żeby zaszczepić wśród najmłodszych tą miłość do przyrody, no bo pokazujemy tutaj i tropy zwierząt, czyli jak rozpoznawać i bawić się w lesie podczas na przykład wypraw z rodzicami, ale też tą troskę właśnie poprzez to, co mnie bardzo zaciekawiło, wypuszczanie tych uratowanych ptaków.
Tak, dokładnie. A oprócz tego chcemy zrobić coś dla innych, tak? I tutaj bardzo ważne, że pan redaktor to wspomina, bo dla nas główną bohaterką tego dnia, oprócz wiadomo naszych dzieciaków, jest tutaj akcja charytatywna i pomoc dla niepełnosprawnej dziewczynki, 12-letniej Emilki. Będziemy tutaj kwestować w tym dniu na pieniążki po to, żeby Pomóc w rehabilitacji tej mieszkanki Ogrodzieńca. I tutaj z tego tytułu pragnę wszystkich zachęcić do tego, żeby po prostu wesprzeć tą akcję.
Czyli jest szansa, żeby przyczynić się i zrobić też coś bardzo pożytecznego, tym bardziej, że będzie można chyba podzielić się również własną krwią.
Tak, oczywiście. Tutaj z kolei od godziny 11 na parkingu przy zamku można oddać krew. Z tego tytułu serdecznie zapraszamy. Jest to z kolei akcja organizowana przez Polski Związek Łowiecki pod hasłem Dasz bór, dasz krew.
Gdzie można znaleźć szczegółowe informacje na temat tego wydarzenia?
Szczegóły oczywiście można znaleźć na portalach internetowych, no ale zachęcam do odwiedzenia naszej strony, czy to na Facebooku, czy to naszej strony internetowej pzeukatowice.pl.
Startujemy, przypomnijmy, o której godzinie?
O godzinie 12 do 17 można oczywiście przyjść już wcześniej, oddać krew, oczywiście ci, którzy mogą. I gwarantujemy na pewno fajną zabawę, gdzie w czasie pandemii nasze dzieci wiele miesięcy były w domach, więc na pewno ta forma, że tak powiem, atrakcji na świeżym powietrzu na pewno będzie fajna i wesprze tutaj więzy rodzinne.
No, myślę, że tak, fajna, fajna atrakcja, a jeżeli można przeżywać dłużej Dzień Dziecka, to tylko i wyłącznie przyjemniej. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Bardzo dziękuję.
Oczywiście, drodzy Państwo, zapraszamy do Ogrodzieńca 6 czerwca od godziny 12, a godzinę wcześniej już można podzielić się swoją krwią. My tymczasem.